Siema, z tej strony wasz nieulubiony youtuber i największy cringe festowiec, ja. No, witam was w kolejnym odcinku na tym słabym kanale. <laughs> Dzisiaj jest kolejny odcinek z Kingdom Rusha. Poprzedni świetnie się przyjął, więc czemu tego nie kontynuować? Skończyliśmy 13 poziomów. Boże, jakie 13? 13 wave'ów jest teraz. 3 poziomy skończyliśmy. Dobrze mi się w tą grę gra. Lubię ją. No, dobrze się w nią gra. Tyle mam do powiedzenia, nie? I w ogóle dziękuję wam wszystkim za wyświetlenia na poprzednim odcinku, które wynosiły na stan ostatniego kiedy ostatni raz sprawdzałem, wynosiły jeśli dobrze pamiętam, to było 122 wyświetlenia. Jestem wam naprawdę wdzięczny za wszystko. I mam nadzieję, że zostaniecie tu na dłużej. <laughs> Trochę cringe'owe gościu pewnie teraz piszecie w komentarzach. Może nie piszecie, ale sobie pomyśleliście, nie? Jakiś żebrak na YouTubie. Kim on kurna jest? Random wam się wyświetlił w, nie wiem, pewnie nawet nie w polecanych, znaleźliście mnie jakoś przypadkowo. <laughs> Na dnie. Patrzycie, o, jakiś frajer nagrywa Kingdom Rush, a sobie obejrzę, pośmieję się z niego. <laughs> Też bym tak zrobił, też bym się pośmiał. <laughs> Więc jak wam minęły ostatnie 2 dni? Mi masakrycznie. Przez szkołę. Nie to, że no nie lubię jej. <laughs> Każdy, kto mnie zna, to wie, że jej nienawidzę. Jak już mówiłem w poprzednim odcinku, jestem leniwą kurwą. <laughs> I mnie prawie już rozpierdalają. Będzie nieciekawie, jeśli przegram. No bardzo nieciekawie będzie. Coś kurwa wybieracie. Dobrze. Nie wiem. Cringe fest się robi, bo nie wiem, co powoli mówić. O polityce nawet nie będę gadał, <laughs> bo to jeszcze będzie gorsze. <laughs> I was zanudzę na śmierć. Będzie Resident Sleeper. Jak u Nerwariana na streamach. <laughs> Nie, no nie ma Residenta Sleepera tam. Byłem czasami. Czasami. Nie wiem, jakoś nie przypadam za Nervarienem. Nie wiem dlaczego. Jest normalnym streamerem. Jakby nie mam nic do niego, już to mówiłem w poprzednim odcinku. <laughs> Więc nie będę się powtarzał, <laughs> bo się zrobi nudne, nie? I kurwa, jestem rozpierdalany. Bo jestem jebaną ciotą w tą grę, jak już mi pewien znajomy powiedział. Kurwa, szybciej! Z tą kometą. Dobrze, kurwa, dawać. Pięknie. Jeb, kurwy. Jeb, jeb, jeb z karabinka. Dawaj, ujeb tego gościa i rozjeb tego z wieśniokami. No i to jest prawdziwy geniusz. O nie, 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 to wam... To... Zaczyna się... Boże! Zaczyna się plątanie we własnych słowach. Wspaniale. No co oni kurwa już ich rozjebali? Pojebało was coś? Wracać. Nie kurwa wilki, jeszcze gorzej. Przejebałem. GG. Kurwa mać. Jeden. Dobrze. Stawiam wieśniorów. Dobrze. U góry. Pięknie. Dobra. Udało się. Ej, no jeszcze mi źle nie idzie. Kurwa, dobra, nevermind, idzie mi chujowo. Okej, trochę w defensywę trzeba dać. Tak, na wszelki wypadek, aby nic się nie stało. Bo jak się stanie, to się stanie niedobrze, nie będzie trzech gwiazdek i znowu będą mi znajomi mówić: ale ty słaby jesteś. Ja to na trzy gwiazdki bym zrobił, nie jak ty, nobie. Tak będzie. No nie, disy na sterydach. O nie, jeszcze... Kurwy jebane. Wypierdalać mi stąd. Nikt was nie kocha. Rozjebie was za to. Kurwa mać, oni mnie rozjebią. Dobra, tamten to na spokojnie nie dojdzie. Dobra, maga tutaj ulepszę. O kurwa, może jednak dojdzie. Możecie zabić tego maga, co? Dobrze. Ojej, oj, tu się staje niedobrze. Tu się dzieje niedobrze. Dawaj go. Wygraj to. Kurwa mać! Nie! Nie! Kurwa! Ja pierdolę, zjebałem. Ale i tak by im nakurwił. Ale jestem gównem! Ja pierdolę. No, zaczyna się. Pięknie. Pięknie, zaczyna się. Zaraz będzie pierwsze powtarzanie. <laughs> Wspaniale, kurwa. Dobra. Kin, kurwo. Jebana ogrzyco. Dobra, nie, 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 nie zużywam meteorytów, bo kurwy mogą lewackie przyjść i mnie rozpierdolić jakieś mocniejsze. No. Ile was kurwa jest? Co? Ja pierdolę, nie, no to jest koniec. <clears throat> Przyjebałem. Szybciej, szybciej, szybciej. Dobrze, 60 golda mam. A oni mają HIV, ha, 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 śmieszna choroba, ale HIV. Śmiejcie się, wiem, że to nie śmieszne, jestem chujowy w żartach. I to jest jebany cringe fest. <laughs> No ale coś poradzić? No nic nie poradzić. Wyświetlenia się zgadzają. <laughs> Dlaczego nie kontynuować tego cringe festu? Jakim jest mój kanał? Dobra, lecimy dalej. Nie wiem, tak sądzę, że w tym odcinku będą tylko dwie mapy, bo są dłuższe. No ta jedna mi 7 minut i 30 sekund zajęła. Nawet więcej mi zajmie z 8 minut. Kogo tu postawić? No nie wiem, no. O, ciebie ulepszę. Tego już za 240 będę mógł cię jeszcze raz ulepszyć. A może tego? No tego ulepszę. Będzie lepiej, bo on będzie na samym początku bił. Niedobrze, bo jest w chuj szamanów. Okej. Ale oni fajne odgłosy wydają, jak się ich ulepsza. Ci magowie. Ale niestety nie usłyszycie, bo wyciszyłem, bo było to kurwa głośniejsze niż start samolotu. <laughs> O bogowie! Walka! Dawać tu wieśniorów. Tutaj muszę archera postawić. Niedobrze. To jest ostatnia fala, dobra jest. Chyba już nie będzie więcej disów na sterydach. Nawet jeśli będą, to dostaną niezły oklep. Tego muszę ulepszyć. Okej, jakoś idzie. O chuj, idą te ci. Te skurwibąki idą. Niedobrze. Dobra, tego muszę ulepszyć. Ej, nie. Nie poszło tak źle. Ej, no. Nie, to dobrze poszło. Kurna. Tylko przeszedł jeden ogr, gwałciciel, niszczyciel i zadał mi 3 damage'a i nie będę miał 3 gwiazdek, jak zwykle. Wspaniale.
Ale nie przegrałem, to się liczy. Ale zaraz będzie tak niemiły poziom. Taki ból w dupie zaraz będę miał. Że no. O, to. Tu będę miał taki ból w dupie. Tutaj tak przegram. O, przynajmniej tych mam. To mogę wybudować i tutaj mogę rekrutować takiego ziomala. Tutaj tych. Cyk, cyk. Dwa razy. Ciebie, ale przesuwamy tutaj. Tutaj dajemy ciebie. Tutaj ciebie. I tutaj maga. I tutaj bombardiera. <coughs> Świetny pomysł. Milordzie. A nie, póki co to tutaj ich przestawię. Nie tu, trochę do tyłu. Tu. Żeby była większa masuwa. No, dobrze, że sięgacie. Dziękuję, że jesteście. <laughs> Pewnie już wszyscy poszli sobie z tego odcinka, bo to jest żałosne. <laughs> Tak przynajmniej zakładam. No nie, tak źle idzie. Niby. O nie! Ja pierdolę, zaczyna się. Rzucam meteoryty, mam wyjebane w to. Kurwa mać. A dobra, mam tego zioma. Ci powinni fujowić ich. Jeszcze postawię tych. <laughs> Niedobrze się dzieje na świecie. Nie będę mówił oczywiście o Izraelu, co tam się, czy tam, nie wiem, czy to Izrael, Irak? Nie pamiętam. Szczerze. Co Amerykanie zabili kogoś tam, ale się nie będę na ten temat wypowiadał, bo to jeszcze większy cringe fest będzie i pokaz mojej niewiedzy na ten temat. No, raczej nie będę się na to wypowiadał. Jak chcecie kogoś, aby się o tym wypowiedział, idźcie do mediów. Oni wam wszystko powiedzą. Oni wiedzą więcej. Ten słynny ONZ. Dobra, i tego sobie rekrutuję zioma. Jep. On sobie tutaj będzie walczył na froncie zachodnim. Nie wiem, czy to zachód, czy wschód. Zawsze mi się myliły. Nie tak źle, wow. Oj, nareszcie mam Rangersów. Power Rangers. Okej. No, jakoś idzie póki co. Póki co chciałbym zaznaczyć. Bo to może się zmienić o 360 stopni. No to jakie 180, a nie 360. No, z matmy też jestem słaby. <laughs> To się zawsze może zmienić, mogę przegrać. O nie. No, się zaczyna. Tu, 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 tu. Nie fajne. O, ten ma łuk! Nawet nie wiedziałem. Dawaj go. Ciuch, ciuch. Ciuch, ciuch.
Skurwysyńce. Nie no, nie będę ich puszczał wcześniej, bo to kurwa nie ma większego sensu. Tylko mnie rozkurwią. Dobra, easy. I tych se mogę ulepszyć, dawać. Daj mi 20 golda, proszę. No, dzięki za 15. Nie fajnie. Nie pozdrawiam tego użytkownika YouTube. Jest chujowy. Nie wiem, o czym już się mam wypowiadać, bo większość tematów, jakie miałem, wypowiedziałem w poprzednim odcinku. Skończyłem, teraz muszę robić cringe fest i mówić na siłę. No ale dobra, no, nie mam wyboru. Ktoś musi. <laughs> Jeśli freeze. Ej, albo w ogóle zrobię ten. Mam pomysł na specjal na 10 subów. Idę na ten. Spędzam noc na linii wroga. Gwiazdka. Prawie zginąłem, gwiazdka, co wy na to? Bo moim zdaniem to jest świetne. Świetny pomysł na odcinek. Kurwa mać, jestem rozkurwiany. Dobra. Nie, poszedł skurwibąk. No i pewnie słyszeliście powiadomienie, jak mi telefon zawibrował. Co jest niefajne. O tych mogę, o jeszcze wilki, no tak zapomniałem. Ale tych mam, oni nieźle ich kontrują. Bo szybko, w chuj szybko strzelają. No, to fajnie ich kontrują. No. No. A, to są w ogóle inne wilki, no tak, to są wargi. A nie, teraz po wargi poszły. <laughs> Never mind. <laughs> Ile? 160 na ciebie, okej. Jakby nie mam nic lepszego do zrobienia, może ich ulepszyć, ale mi się nie chce. Wolę tych ulepszyć, bo będą szybciej strzelali. I jak ich ulepszę na tych, to już będzie masno. Oj, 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 coś mi w kręgosłupie strzeliło, chyba mam złamany. Nie no, żartuję. Ale zabolało i to tak bardzo. Nie polecam. Kręgosłupy wykrzywione przez plecaki. Szkoła nas niszczy. Psz, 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 psz. Nie, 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 nie. Nie, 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 no kurwa mać. No ja pierdolę. Zajebiście, naprawdę. Pewnie poszło, nie, no nie, na przesteż, ale kurwa głośno.
Okej. Mam nadzieję, że te kurwa pająki mnie nie dojadą. Byłoby fajnie. Gorzej, że jak wyjdą te kurwa matki, to będzie przejebane. Stanę w pierdol i to taki srogi. Jakoś póki co jakoś mi idzie. O, teraz są. Tak, matriarchy. No i chuj. Tyle ze mnie było. Dziękuję, do widzenia. I dziękuję, kurwa. I spawnią te małe skurwysyństwa. No i jeb, zaraz wysrałem. A tutaj kurwa kolejne cztery. No i jeb, i kurwa wysrały i idą następne dwa, no. I weź kurwa z tym walcz. Srakowisko. Proszę. Fajnie, bateria mi pada. Świetnie. Polecam. Nie tak źle, jak myślałem. Tam. Kurde. Inaczej to wspominałem. Niezły wpierdol kiedyś dostawałem, a teraz nawet, nawet. Pewnie znowu dodam jakąś fajną muzyczkę, żeby nie było cringe'owo i pewnie to będzie znowu ta sama. Ja pierdolę, wargi lecą. No stonks, not stonks, puszczenie następnej. Kurwa, puszczam meteoryty, nie ma co. Nie, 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 kurwa, nie. No i co? Dobra. No i kurwa chuj w dupę. No i chuj, przejebałem to. Szybciej. Zajeb go, gościu! Nie, no ja pierdolę! Ty jest zjebany. Ja pierdolę, no, no. No! Jedna gwiazdka. Dziękuję, do widzenia. No tak to bywa. Potrzebuję 230 na następnego. Kurwa, na następnych Rangersów. Pff, nie fajnie się dzieje. <laughs> Nie fajnie. Gorzej, jeśli będzie, kiedy przyjdzie do poziomu z bossem, wtedy będzie dopiero zabawa. Będzie darcie mordy jak nigdy. <gasps> Ja pierdolę, dobrze, że dałem w tego kurwa splątanie. Kurwa pnączami. Dobra. Jebać was, napierdalam kometami. Stop right there, you criminal scum. You violated the law. Forfeit now. Asu lepszy. No, no. No i chyba ze mnie tyle było.
Tak. <clears throat> Ale? Chyba, że... I to może się... Nie. Oni sobie przeszli tako. Dobra, dwie fale zostały. Nie, no kurwo jebana, blokuj tego. Nie, no ja pierdolę, ale ty useless jesteś gównem. No i słyszycie teraz, kurwa, jak mi telefon brzęczy, bo powiadomienia. A nie, bo przychodzą, no tak, kurwa. Jestem ułomny. <laughs> A, ci przyszli, kurwa. Jebane czempiony. To kurwa Panteon niezniszczalny. A zajebie ci wszystkich na hita. Nie, no ja to przejebałem teraz. Asteroidy tylko mnie kurwa uratują, no przecież. Psz, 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 psz. Kurwa mać, teraz plątanie weszło. Idealnie. Dobra, pierdolcie tamtych. Bijcie kurwa czempiona! Nie no i chuj. Przejdzie se. A nie, z tym będzie walczył ten typ. Albo nie. Dobra. Co? Dobra, zajebał go. Pięknie. Udało się. Jest win! Uuu, nie przejebałem. Ile jest odcinka? Jest 20 minut odcinka. Niesamowite. Dwa poziomy. Dobra. To było tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie mojego cringe festu. Cringe festu. Nara.